No ważne wydarzenie. Człowiek przeżywa te rzeczy, no bo nie sposób nie przeżywać z drugiej strony. Ale szczęście, szczęście, radość to są piękne rzeczy. Miłość to jest dar. I o tę miłość trzeba dbać. Tę miłość trzeba ciągle zgłębiać, odnawiać, umacniać, żeby była coraz piękniejsza, coraz wspanialsza. Bądźcie szczęśliwi, trwajcie razem ze sobą.
I tak wybrałem, że jednak zdrowie psychiczne też jest ważne.
W końcu cały dzień czekania.
Boże, Ada, ty już masz łzy w oczach, co będzie po przysiędze?
Tego. Razem z cukierkami i z czekoladami, tak?
Ja, Kacper, biorę ciebie, Adrianno, za żonę
Ja, Adrianna, biorę Ciebie, Kacprze, za męża.
i ślubuję ci
Miłość
wierność i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.